Dzień dobry wszystkim oglądającym. Poprzednie nasze cztery spotkania dotyczyły ćwiczeń i pracy rąk. Dziś zajmiemy się pracą nóg. Już mówię, o co chodzi. Popatrzmy sobie teraz na stopę, bo jest kilka technik, ale myślę, że ta technika grania z góry będzie dla Was najlepsza. No, da Wam więcej możliwości dynamicznych, jak i też i będziecie mogli zagrać szybciej. Na czym to polega? Wyobraźcie sobie, że udeptujecie ziemię końcem tyłu buta. Pięta lekko uniesiona i pracuje cała noga, jak widzicie, bo jest to łatwiej, rozluźniamy mięśnie. To samo dotyczy lewej nogi. Teraz przełożymy to na mechanizm. I mamy pięta lekko uniesiona, noga pracuje. Nie odrywamy buta od podstawki. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o wykonanie. Możemy sobie teraz poćwiczyć to z uderzeniem razem z rękoma. Jednocześnie po dwa, co drugie uderzenie, przepraszam, i co cztery. I jedynkami znacznymi. To tak tytułem wstępu. Przygotowałem tutaj sobie taką krótką jakby notatkę i zobaczymy. Będą to nasze rytmy. Krzyżyki oznaczają hi-hat, prawą rękę. Druga linijka, dłuższa nuta, werbel i na dole krótka nutka, stopę. I to nazwiemy to rytmami. I teraz zagram Wam pierwszy przykład. Hi-hat gra tak jak do 4 liczymy. Raz i dwa i trzy i cztery i. Stopy gramy na raz i na trzy, werbel na dwa i na cztery. Najprostszy rytm. Raz i dwa i trzy i cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i. Trochę wolniej. Raz i dwa i trzy i cztery. Raz i dwa i trzy i cztery i raz. No i można szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Drugi przykład. Stopę dodamy na 3 i na 3 i. I mamy. Raz i dwa i trzy i cztery Raz, dwa i trzy i cztery. Raz, dwa i trzy i cztery. I szybciej. Trzeci przykład. Stopa na raz i i na trzy i na trzy i. Trochę zmieni to nam charakter rytmu. Raz i dwa i trzy i cztery. Dwa i trzy i cztery. I szybciej. 3, 4. Czwarty przykład. Stopa na raz, na 2 i i na 3. Werbel tradycyjnie na 2 i na 4 w naszych przykładach. Raz i dwa i trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Trochę szybciej. Raz, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, trzy, cztery. I piąty przykład. Stopa na raz, na 3, na i i na 4 i. Werbel 2 i 4. Powolutku. Raz i dwa i trzy i cztery i raz, dwa i trzy i cztery i raz, i trzy i cztery i raz. I szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, raz. Jeżeli to już macie, to możemy dodać sobie nasze szesnastki, które graliśmy wcześniej na naszych spotkaniach. Połączmy to teraz z rytmem. Zagram drugi rytm, żeby tak nie powtarzać wszystkich. I uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa i przejście. To tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę i zapraszam na nasze kolejne spotkania. Mam nadzieję, że dzisiaj sąsiedzi nie wezmą straży miejskiej, bo gram na głośnikach. Do usłyszenia.